Pan od e-p rozbiera. Cenę rozbiera w SBR. Takie maleństwo, które trzymam w ręce. Taki Nexlim. Rozbierzmy jego cenę. Przyjmijmy we wrześniu, że 220. Dobra? W tej cenie masz 41 zł i 14 groszy samego VAT-u.
No, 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 no.
Ale to nie wszystko. Zostaje 178 zł z groszami, w tym 40 zł akcyzy, ponieważ od września płacicie akcyzę za elektroniczne wiecie co. Zostaje zatem 138 z groszami. No i płacisz te 138 zł pieniędzmi, które już zostały opodatkowane. No bo pracujesz, no nie? Więc te pieniądze już zostały opodatkowane podatkiem dochodowym, składką ZUS-owską, składką zdrowotną. A jeżeli jesteś Januszem biznesu, to na pewno to jest kwota netto, więc gdzieś zapłaciłeś VAT. Czy dostrzegłeś bądź dostrzegłaś gdziekolwiek w tej wyliczance dobro dzieci? Nie? No widzisz, ja też nie. A czy w tej wyliczance dostrzegłaś bądź dostrzegłeś jakąkolwiek działalność państwa związaną ze zdrowiem publicznym? Nie? Ja też nie. Daj znać w komentarzu, co myślisz o takiej wyliczance i obserwuj mnie gdzieś tutaj, bo ja dopiero się rozkręcam. No i rozchmurz się.